Hej, witajcie na kanale Windows Mobile Polska. Dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować aplikację XAP na Waszej Lumii. Zanim zaczniemy instalację aplikacji XAP na Waszej Lumii, będzie konieczne odblokowanie jej bootloadera. Poradnik dotyczący odblokowania bootloadera znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu. Dobrze, więc zaczynajmy. Jeżeli Wasza Lumia ma odblokowany bootloader, możemy przejść do instalacji aplikacji XAP na Waszej Lumii. W pierwszej kolejności musimy pobrać pakiet SDK. Za pomocą tego pakietu będziemy mogli instalować aplikację XAP na Wasz telefon. Uruchamiamy przeglądarkę, a następnie wchodzimy w link, który znajduje się w opisie tego filmu. Po wejściu w link pobieramy ten oto plik. Po pobraniu będziemy musieli wypakować ten plik. Aby nie było bałaganu, polecam stworzyć nowy folder, gdzie wypakują się nam te pliki. Po wypakowaniu uruchamiamy ten plik. Teraz klikamy dowolny klawisz. Po kliknięciu rozpocznie się instalacja pakietu SDK. Jak widać, program poinformował nas, że instalacja przeszła pomyślnie. Klikamy teraz dowolny klawisz, aby zamknęło nam się okienko. Po zamknięciu podłączamy naszą Lumię do komputera. Teraz wchodzimy w aplikację Windows Phone Application Deployment 8.1 i wybieramy koniecznie odszyfrowaną aplikację XAP. Następnie klikamy Otwórz. Teraz klikamy Deploy. Windows Phone Application Deployment 8.1 rozpocznie instalację aplikacji na Waszej Lumii. Jeżeli proces instalacji przeszedł pomyślnie, aplikacja poinformuje nas, że instalacja zakończyła się powodzeniem. Jeżeli wystąpił jednak jakikolwiek problem, sprawdź opis filmu. Znajdują się tam najczęstsze błędy i rozwiązania dla nich. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, możesz zostawić kciuka w górze. Aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, możesz również zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. W razie jakichkolwiek pytań czy większych problemów służymy pomocą w komentarzach. Zapraszamy również na naszego telegrama. Do zobaczenia w następnym odcinku.